Na pomorskiej drodze numer 502 doszło do skandalicznego incydentu, który wstrząsnął lokalną społecznością. Nagranie z ataku Jacka Zielińskiego, sołtysa Kątów Rybackich, na innego kierowcę wywołało oburzenie. Policja bada sprawę, a władze gminne zapowiadają konsekwencje. Szczegóły w dzisiejszych wiadomościach. Wydarzenia, jakie miały miejsce na jednej z tras w regionie pomorskim, mocno zaniepokoiły mieszkańców okolicy. Wszystko zaczęło się od filmiku, który został opublikowany w sieci, wywołując lawinowe reakcje i przyciągając uwagę prasy. Sytuacja eskalowała w błyskawicznym tempie, zmuszając lokalne władze do podjęcia działań i oficjalnej odpowiedzi na zaistniałą sytuację. Wszystkie oczy skierowały się na sołtysa, który znalazł się w samym środku tego skandalu. Do zdarzenia doszło pewnego poniedziałkowego dnia na drodze o numerze wojewódzkim 502, niedaleko Nowego Dworu Gdańskiego. Nagranie umieszczone w internecie pokazuje chwilę, w której osoba podróżująca Audi wysiada z auta, zbliża się do prowadzącego inny pojazd i wszczyna z nim bójkę. Całą tę niecodzienną sytuację zarejestrowała kobieta siedząca obok poszkodowanego kierowcy, a uzyskany materiał wideo stał się kluczowym dowodem w toczącej się sprawie. Komentarze pod filmikiem na platformach społecznościowych szybko sugerowały, że sprawcą zamieszania jest sołtys jednej z miejscowości gminy Sztutowo. Informację tę potwierdził przedstawiciel gminy, wójt Robert Zieliński, w rozmowie z portalem TVN24.pl. Tak, niestety, to nasz sołtys z Kątów Rybackich. Jest mi naprawdę przykro z powodu całej sytuacji. Ofiary tego incydentu to również mieszkańcy naszej gminy, więc wyraziłem pełne wsparcie poszkodowanym oraz stanowczo potępiłem zachowanie pana sołtysa, oznajmił wójt. Choć nie jesteśmy w stanie stwierdzić, co dokładnie miało miejsce przed nagraniem, nic nie usprawiedliwia takiego zachowania. Żaden gest czy prowokacja nie tłumaczą tej reakcji, dodał. Z relacji poszkodowanego i jego małżonki dowiadujemy się, że całe zamieszanie rozpoczęło się, kiedy kobieta za kierownicą Audi wykonała groźny manewr. Wyprzedzała aż trzy pojazdy na łuku drogi, lekceważąc podwójną linię ciągłą. Mężczyzna jadący z naprzeciwka, niezadowolony z tego, zaczął gestykulować, co sprowokowało pasażera Audi do agresji. Samochód zawrócił, zajechał drogę poszkodowanemu, po czym sołtys Kątów Rybackich, Jacek Zieliński, wysiadł i przypuścił atak na kierowcę. Mrożące krew w żyłach wydarzenia są teraz przedmiotem dochodzenia. Rzecznik prasowy z Komendy Powiatowej Policji w Nowym Dworze Gdańskim, młodszy aspirant Karolina Figiel, poinformowała, iż tuż po otrzymaniu zgłoszenia funkcjonariusze natychmiast rozpoczęli proces wyjaśniający. Zidentyfikowano sprawcę zdarzenia, który okazał się osobą publiczną, a obecnie trwają dalsze działania w tej sprawie.
Wójt gminy Sztutowo podkreślił, że zamierza szybko wdrożyć działania administracyjne wobec sołtysa, ale najpierw niezbędne jest oficjalne potwierdzenie ustaleń dokonanych przez policję. Wójt stwierdził, że po uzyskaniu odpowiednich podstaw prawnych zostaną podjęte kroki mające na celu odwołanie sołtysa z pełnionej funkcji. Wyrażając zrozumienie dla powagi sytuacji, włodarze gminy Sztutowo opublikowali także oświadczenie na Facebooku, kategorycznie potępiając wszelkie zachowania, które przekraczają granice przyzwoitości. Podkreślono, że bezpieczeństwo oraz ochrona zdrowia i życia to wartości nienegocjowalne. W kolejnych godzinach sytuacja nabierała nowych obrotów. Docierały nowe informacje dotyczące postępowania w sprawie sołtysa, a policja z Nowego Dworu Gdańskiego potwierdziła, że 38-letni mężczyzna został zatrzymany w celu dalszego wyjaśnienia okoliczności zdarzenia. Co więcej, sam zgłosił się do komisariatu, twierdząc, że to on padł ofiarą napaści. Według nieoficjalnych informacji poszkodowany doznał obrażeń skutkujących poważnym uszczerbkiem na zdrowiu, które mają trwać ponad tydzień, w tym złamania zęba oraz silnych stłuczeń w okolicach żeber. Rządzący gminą pozostają przekonani o konieczności podjęcia zdecydowanych kroków prawnych wobec sołtysa, który prawdopodobnie wkrótce utraci pełnione stanowisko. Sytuacja ta nie pozostawiła cienia wątpliwości co do potrzeby zdecydowanego działania dla przywrócenia ładu i sprawiedliwości. W przestrzeni internetowej wciąż krążą filmy dokumentujące to wydarzenie, a użytkownicy sieci masowo wyrażają swoje zdziwienie i gniew. Jak ta sprawa się zakończy oraz jakie skutki poniesie osoba odpowiedzialna za całe zajście? Tylko czas przyniesie odpowiedzi na te pytania, ale można być pewnym jednego, to niecodzienne zdarzenie na długo wryje się w pamięci wszystkich mieszkańców tego regionu. Jacek Zieliński, który piastował funkcję sołtysa Kątów Rybackich, znalazł się w centrum uwagi i po fali krytycznych komentarzy, jak również po tym, jak policja potwierdziła autentyczność incydentu, postanowił zrzec się swojej dotychczasowej roli. Informacje o tej rezygnacji zostały przekazane przez wójta gminy Sztutowo za pośrednictwem oficjalnego oświadczenia. Wójt oświadczył, że pan Jacek Zieliński zrezygnował z pełnienia funkcji sołtysa tej lokalnej społeczności, a decyzja ta wydaje się najwłaściwszą w zaistniałej sytuacji. Podkreślił także, że siła czy przemoc nigdy nie mogą być uznane za właściwe sposoby rozwiązywania problemów. W międzyczasie intensywnie prowadzone są działania śledcze dotyczące tego incydentu. Funkcjonariusze policji dokładnie analizują wszystkie dostępne nagrania i starają się zebrać jak najwięcej informacji, przesłuchując świadków zajścia, zaś prokuratura przygotowuje się do rozważenia ewentualnych kroków prawnych wobec byłego już sołtysa. Społeczność Kątów Rybackich z niecierpliwością czeka na nadchodzące wybory, które mają wyłonić nową osobę do kierowania lokalnymi sprawami i dalszego działania na rzecz wspólnoty.
Zasubskrybuj, żeby nie przegapić newsów ze świata gwiazd.